Z okazji szóstych Piotrkowskich Dni Kultury Centrum Informacji Turystycznej organizuje grę miejską Nocny Kulturower. Jest to gra miejska na rowerze dla osób, które lubią troszeczkę adrenaliny, lubią rywalizować, chcą dowiedzieć się czegoś o mieście i w sobotni wieczór mają trochę wolnego czasu. Jest to gra miejska organizowana na terenie Piotrkowa, więc każdy tutaj bierze odpowiedzialność już za siebie, za dojazd na start gry, jak również za to wszystko, co dzieje się po zakończeniu gry. Z tego co wiem, zgłosiły się 3 osoby spoza Piotrkowa. Kilka zadań jest związanych z turystycznym Piotrkowem, z Piotrkowskimi Dniami Kultury. Będą musieli na przykład udać się w jeden punkt, na przykład do muzeum. Mamy dzisiaj Noc Muzeów. Zwiedzić muzeum, zapamiętać szczegóły wskazane w zadaniu, po czym podać informacje z tegoż muzeum do jednego z naszych wolontariuszy, który rekrutuje się z Piotrkowskiej Grupy Rowerowej. Bo chciałam zaznaczyć, że gra dzisiejsza jest organizowana przez Centrum Informacji Turystycznej i Piotrkowską Grupę Rowerową.
Startuję po prostu, nie mam co robić wieczorami, a to jest fajna impreza, fajne wydarzenie w mieście, wreszcie coś fajnego się dzieje, więc warto jest w tym wystartować. No ja generalnie jestem nie w formie, jak zawsze. No i planuję walczyć o ostatnie miejsce. Jak patrzę na zawodników, stawka jest dość zacięta, więc będzie ciężko wywalczyć ostatnie miejsce, ale dam radę. Nie takie rzeczy się wygrywało.
Znaczy no ja kieruję się olimpijską zasadą, że uczestnictwo jest ważniejsze od wyników i mam nadzieję, że ten wyścig będzie dla mnie też taką jakby podróżą w głąb siebie, poszukiwaniem własnego ja. Tego się spodziewam.
Wszystkich jutro w południe pod Akademię, dawną Akademię Świętokrzyską, Uniwersytet na wycieczkę rowerową. Jeżeli ktoś jest chętny, samo południe, start.
Nie martw się. No gdzie masz? No bawię się. Z dzieckiem swoim. Radośnie.
Nie, bo...